Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Zoo 2 Animal Park. No to tak, jedziemy z drugim odcineczkiem, z przepustką sezonową premium. No to tak, idziemy sobie na sam począteczek. Gdzie tu mamy sam począteczek? Dostajemy takiego tygryska. Tygrysek syberyjski. Ile my takich kart tutaj dostaniemy? To trzeba na początek sprawdzić. To jest druga, trzecia, czwarta, czyli też cztery te karty dostaniemy. Dobra, czyli możemy zebrać dwie. Jedną i zbieramy drugą. Mamy dwie. Ja sobie sprawdzę, czy już nie mam takiego tygryska. Więc sprawdzamy. To było na śnieżnym, tak? Lodowy. I tygrysek syberyjski. Tu jest ten. To ja go akurat już mam. Mam dwie sztuki tego. Więc te karty wszystkie, które tam są, pójdą na wymianę. I to mamy, o, złote karty, żółte. 2000, całkiem spoko, całkiem spoko. Więc te karty tutaj idą na wymianę. Dobra, idziemy dalej tutaj do samego początku. Dwa razy kosz na śmieci. Piórka. Tutaj mamy to, pracownik, drogę, tereny, skrzynię, 5 kluczy, teren. No i tu mamy rak. Rak florydzki. I mamy jedną kartę. Tutaj mamy diamenty. Dobra, rak, druga karta. Trzecia, czwarta. I tam są dwie, czyli weźmiemy wszystkie. Wszystkie oprócz tych dwóch ostatnich. Tak. Tak. I idziemy. To było zwierzę z otwartej wody chyba. Znaczy nie otwartej wody, tylko tutaj z akwarium, tak mi się wydaje. Idziemy sprawdzić do akwarium. Bo nie wiem, czy wiecie, ale te karty tutaj są inne niż te zwykłe. Zaraz pozbieramy sobie kaskę też. Tu macie osobno karty. Do akwarium, tak? Do akwarium, do terrarium macie osobno karty. Karta raka. Ja sobie sprawdzę, czy ja nie mam takiej karty czasem. Ale czy tutaj mam możliwość sprawdzenia, jakie mam zwierzaki? Wydaje mi się, że tutaj nie mam takiej możliwości.
Tutaj jest tylko dla pracowników. Czy tu mam ten budynek taki specjalny postawiony? Nie mam. 30 diamentów ten budynek. Więc nie ma możliwości tutaj sprawdzenia, co mam za zwierzaki. No niestety, nie fajnie. Więc jakby to tu rozwiązać? Tutaj możemy sobie ich nakarmić. Ale wydaje mi się, że takiego zwierzaka nie mam. Dobra. Zaryzykujemy kompletowaniem za 1000, no to niedużo. Więc kompletujemy sobie go. No i idziemy dalej. Dwie karty. Tego możemy zabrać i dwie karty tutaj mamy na następne zwierzątko. To zwierzątko jest tutaj. Czy ja go mogę gdzieś wsadzić? Ja go nie mogę nigdzie wsadzić na pewno. Tu go mogę wsadzić. No nie chciałbym go mieszać z tymi innymi zwierzątkami. Ale jak już nie mam go gdzie wsadzić. Tutaj mała ta. Tutaj chyba były te. Tak, tutaj były, to też sobie wsadzę. Tutaj jakieś dekoracje jeszcze mam gdzieś nie wsadzone. Możemy to gdzieś wsadzić? Nie możemy tego nigdzie wsadzić. Co tu jeszcze w ogóle jest? A mała taka rybka. Tu jest takie coś. I co my tu jeszcze mamy? Takie coś. Też nie możemy chyba nigdzie tego wsadzić. Tu jest w ogóle mało miejsca, bo tu ja tu nic nie rozbudowałem, nic tu nie jest rozbudowane. Więc tutaj jest bardzo mało miejsca. O, tu było akwarium, ale ten rak był w takim. Nie, to ja tu nie mam nawet miejsca, żeby postawić akwarium kolejne. Nie, tutaj mam miejsce. To ja mógłbym postawić takie akwarium. Takie jeszcze jedno tutaj. O. Dobra. Niech one się tu buduje i tego raka przeprowadzimy. No i dobra, tu mamy drugiego. Elegancko. I tu sobie później te rzeczy możemy poskładać. Dobra, lecimy z dalszym kawałkiem. Co my tu mamy? Mamy tutaj sklepik, ale to jest sklepik. To nie jest karta, tylko to jest gotowy sklepik. Idziemy. Nie wiem, czy mam miejsce, żeby... A nie, w głównym jest miejsce. W głównym jest miejsce, więc to tam zmieszczę spokojnie. To tam zmieszczę, powiem wam. Dobra, coś się rozmnożyło. Koza. Dobra, tutaj się mi ulepszyło. Na poziom pierwszy. Dobra, rozbudować. I tutaj nam powinien wpaść ten sklepik. Dobra, mamy sklepik, mamy kozę. Ja to muszę postawić wszystko, bo jak tego nie postawię. Dobra, to musimy gdzieś przeprowadzić. Zaraz się znajdzie gdzieś jakieś wolne miejsce. Tutaj wejdzie? Nie wejdzie.
Teraz trzeba znaleźć jakieś wolne miejsce. Tutaj jest wolne miejsce, dobra. Teraz tak, tutaj ten sklepik zmieścimy na pewno. Duży, fajny sklepik. Kosze na śmieci też jakieś mamy. Nie wiem, tutaj jest jakieś miejsce, tutaj to postawimy. No i tak, trzeba by było te kozy znaleźć. Ja to muszę robić zaraz, jak zrobię, bo ja później o tym zapominam i te zwierzęta mi tutaj leżą. Albo ich w ogóle nie stawiam. Ale koza się mogła postawić, bo tu jest przecież miejsce. No jasne, czemu się ona nie postawiła tutaj? Ona się mogła tutaj postawić, a nie zrobiła. Czemu? Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, to mamy zrobione, to mamy kolejne. Idziemy dalej. Piórka o 600, całkiem fajnie, 20 diamentów. Całkiem fajnie, wrócili nam diamenty. Tu mamy co? Kamień. Do tego jeszcze weźmiemy. Idziemy od końca. Mamy pracownika, mamy kolejną skrzynię i mamy tereny. Mamy znów piórka. Mamy diamenty. Mamy tutaj teren, mamy tutaj coś do wodnego. A może temu, że tu jest ten rak i temu do wodnego właśnie dali dużo. Tutaj mamy drzewa, ale to są karty? Nie, to są drzewa dekoracje. Więc lecimy to zaraz gdzieś tam stawić na wybiegi. Damy to na dekoracje. Gdzieś tu jakieś śnieżne wybiegi. O, jakieś dekoracje nam dali, to się wszystko przyda. To się wszystko przyda, wszystko można postawić. Dobra, gdzie tu jeszcze coś jest niewziętego, bo chyba nie wszystko zostało. 1000, ładnie. I 2 diamenty. I mamy chyba wszystko wzięte. Zaraz sobie tutaj sprawdzimy. Dobra. Mamy wszystko. Zaraz to przejrzymy. No tak, mamy wszystko pozbierane. Więc całkiem fajnie. Przydatnie. No i co teraz? No i teraz wam powiem, jestem ciekawy tego bonusu. Mam 4, tak jak kupiłem tu z tego. Więc 4 wylosuje mi zaraz. Ciekawe, co z tego będzie. No tu już, ale to jest karta. Dobra, ale mi chyba jednej brakowało i karta pracownika. No to i 5. No tu już są lepsze diamenty. Za 10 5 mi wracają. No to tu już jest lepiej. Tu już jest lepiej, powiem wam. Co mi to w tych kartach dało? A nie, dopiero 4 mam, to mało. Pracowników mam. Tego mam jednego, no to mało. Tutaj i skrzynkę mam 6 z 7. Mogę ją skompletować?
Aha, 6 na 7, czyli jeszcze jedną potrzebuję. Czyli jeszcze jedną potrzebuję. No tutaj już dali całkiem fajne rzeczy. Spróbujemy kupić jeszcze, czy dostaniemy we wszystkich. Tak, dostaliśmy we wszystkich. Czyli możemy jeszcze raz otworzyć w sumie to. 1000, no. I możemy jeszcze raz otworzyć to. 150. No to tamta pierwsza była lepsza. To już takie całkiem, całkiem fajniejsze te nagrody lecą, powiem wam. Jeżeli to otwieramy, to nie ma limitu. No to te za 10, powiem wam, no jest warte. Fajnie tutaj nam wzbogaca potrzebne rzeczy. No 25 tysięcy, no to sobie mogli darować. Za 10 diamentów. No to tutaj jest porażka w sumie. Za 10 diamentów kartę tego, no to nie. Spodziewałem się, że takich rzeczy za to tam nie będzie. Spodziewałem się, że będą tylko rzeczy premium. A tutaj takie śmieci. No nie, no nie, to się mi już nie podobało. No i znów 2,5, 25 tysięcy. A tutaj co wypadnie? 10 tysięcy. No nie, to chyba tak na zachętę było, żeby tutaj to zdobyć. Teraz już nam jakieś śmieci dawają po prostu. No nie, ale koryto. No nie, no to się średnio zaczęło tam opłacać, powiem wam. To tak praktycznie no za 25 tysięcy to tak jakby sobie tą skrzynię otworzył. Kupił, nie? Jedną skrzynię bym sobie kupił za te pieniądze, które tam dostałem. Wiecie, jak ktoś ma mało kasy, to ciężko mu zrobić, ale u mnie praktycznie jest sklepików dużo. Ja tam kasy raczej nie potrzebuję, ta kasa się tutaj sama zbiera z tych sklepików. Więc tutaj jeszcze kolejne zostaną rozbudowane. To będzie kolejna kasa. Więc raczej no liczyłem na same rzeczy premium, że tutaj są, że są same rzeczy premium. Niestety, jak widzicie, nie ma tam samych rzeczy premium. Można to kupywać, ale czasem się zwróci te 5 diamentów, czasem te kupony 1000, czasem tam jakieś fajne wypadną. Jeszcze zwierzęta mi takie nie wypadły, żeby wypadły jakieś zwierzęta. No ale kto wie, co tam dalej się kryje, co tam dalej jest. No więc na razie tak średnio. Jeszcze jest tutaj opcja ostateczna, której też można otworzyć i zobaczyć, co tam jest, ale to przetestujemy innym razem. A póki co, jak się Wam filmik podobał, łapki w górę, komentarze mile widziane i do zobaczenia. Cześć Wam!